Halo, halo moi drodzy. Witam Was serdecznie w nowej serii, która będzie się nazywała e, Opening Scratch Card, czyli drap i wygraj. I będziemy otwierać tutaj zdrapki i mam nadzieję, że sporo wygramy, moi drodzy. Także łapka w górę za to, żeby nam się powiodło i przystępujemy do pierwszego odcinku. Okej, moi... Okej, moi drodzy, przystępujemy do zdrapania pierwszej zdrapki. Już mówię, o co chodzi. E, tutaj są cyferki, jak widzicie. E, już je zdrapujemy i to są cyferki, które wygrywają. Jeżeli znajdziemy te cyferki tutaj gdzieś, e, to wtedy tą sumę, która tutaj jest, wygrywamy. No i lecimy od razu, wszyściutko zdrapujemy, żeby nie czekać, tylko po prostu raz, dwa, bo zostało nam pięć, może wygramy i zostanę milionerem i wrócę do Polski, nie będę musiał tutaj siedzieć. I tak szybko sprawdzimy sobie zaraz, czy coś wygraliśmy na, w tej zdrapce, czy nie. Ale tutaj syf, a dzisiaj sprzątałem. Dobra. Czyli najpierw mamy czternaście i sprawdzamy tutaj, czy gdziekolwiek jest czternaście. czternaście jest, czyli już wygraliśmy dziesięć funtów. Wow, normalnie czad. Dobra, szukamy dalej. Ósemeczka. Czy ósemeczka gdzieś jest? Ósemeczki nie ma. dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden gdzieś jest. dwadzieścia jeden nie ma. siedemnaście. siedemnaście gdzieś jest. siedemnaście nie ma. I trzydzieści, czyli trzydzieści również nie ma. Czyli z tej zdrapki mamy wygraną tutaj, to jest numer czternaście i czternaście, czyli dziesięć funtów. Ok, ja już przygotowałem następną zdrapkę i tak jak wcześniej zdrapujemy cyfry, które, e, które wygrywają i zdrapujemy od razu wszyściutko, e, żeby tak szybciutko sprawdzić, no bo coś czuję, że dzisiaj to będzie naprawdę jako na otwarcie tej nowej serii bardzo, bardzo duży, dobry wynik w postaci bardzo dużej wygranej, kto wie, może nawet tysiąc funtów. Eee, zaraz sobie sprawdzimy. A znam osoby, które właśnie w tej zdrapce wygrały tutaj u mnie. Ok, więc numery, które wygrywają, zaraz, co jest z tą ostrością? Halo, kamera. Coś nie tak? No, teraz powinno być lepiej i tak. Numery, które wygrywają, to jest pięć, jeden, dwadzieścia cztery, osiemnaście i trzydzieści. No i sprawdzamy. siedem, dwa, yy, sprawdzamy numer pięć. Numer pięć jest gdzieś, numeru pięć nie ma. Numer jeden, yy, numeru jeden nie ma. Numer dwadzieścia cztery. Numeru dwadzieścia cztery również nie ma. Numer osiemnaście. Numeru osiemnaście nie ma i numer trzydzieści. trzydzieści też nie ma. Przegrana w tej. Okej, lecimy z drapką numer trzy.
Numery, które wygrywają. I lecimy od razu. Wszystkie, prawda? A co? Tutaj ten numerek z boku jest potrzebny, jak pójdę do sklepu wymieniać na pieniążki, bo do stu funtów wydają w sklepie, a po więcej to trzeba do nich zadzwonić i oni wtedy robią przelew na konto. Ok, mamy jako tako zdrapane, a więc numery wygrywające to zero, dziewięć, dwadzieścia trzy, szesnaście, zero siedem, dwanaście. No i sprawdzimy, szukamy numeru dziewięć. Numer dziewięć niestety tutaj nie ma. Numer dwadzieścia trzy, numer dwadzieścia trzy również nie ma. E, numer szesnaście, numer szesnaście nie ma. Siódemeczki chyba również nie ma, tak nie ma. I dwunastka. Dwunastki również nie ma, czyli w tej również przegraliśmy. No kurde, moi drodzy, zostały dwie zdrapki. Na zdrapki wydałem dwadzieścia pięć funtów, co zawsze na końcu będę pokazywał, ile wydałem, ile wygraliśmy, żebyście wiedzieli, czy jestem na plusie, czy nie. E, czwarta zdrapka idzie, dwadzieścia pięć wydane, dycha wygrana. Słabo, słabo. Dobra, lecimy szybciutko z tą. Może wygramy jednak to dwadzieścia pięć funtów, a tak jak tutaj piszę z tyłu, wygrana jest mniej więcej, jak zawsze piszę tutaj, w, przynajmniej gdzieś pisała tak, jak jeden do trzech czterdziestu pięciu, yy, zaraz wam pokażę, o tutaj piszę i takie kwoty można wygrywać pięć, dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści, sto, dwieście, tysiąc, pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy i milion. A my lecimy dalej, bo chcemy oczywiście zdrapać nasz milion, który na bank będzie, no musi gdzieś być. Na pewno kiedyś, kiedyś zdrapię coś, na pewno. Chociaż akurat już mi się udawało w zdrapkach wygrywać. O kurde, już widzę, że wygrywamy. No bo tak, jeżeli jeszcze jest jeden ekstra symbol, już wam tłumaczę, o co chodzi. Tutaj piszę, jeżeli znajdziemy, yy, yy, chwila, jeżeli znajdziemy jeszcze symbol takich woreczek, yy, to od razu wygrywamy, a jeżeli znajdziemy dwa symbole funta, to wygramy double, a u mnie jest tutaj pięć funtów, czyli dycha kolejna wygrana. I sprawdzamy y, numereczki. Sprawdzamy osiem. Numer osiem gdzieś jest. Numeru osiem nie widzę. Numer piętnaście. Numeru piętnaście również nie ma. Numer dwadzieścia pięć. Numer dwadzieścia pięć również nie ma. Numer siedem. Numeru siedem nie ma. I numer dwanaście. E, numeru dwanaście również nie ma, ale wygrana jest dziesięć funtów, czyli dwadzieścia pięć wydane, dwadzieścia wygrane i została jeszcze jedna zdrapka.
Ok, moi drodzy, ostatnia zdrapka, czyli dwadzieścia pięć wydane, dwadzieścia wygrane, czyli pięć funtów jesteśmy na minusie. Mam nadzieję, że to się odwróci w tej zdrapce i wyjdę na plus, chociaż, chociażby na zero, to już będzie dobrze. Dobra, to są wygrywające i teraz lecimy, zdrapujemy wszystko. Hmm, zobaczymy, czy... A już coś wygraliśmy, piąteczkę w tym wygraliśmy, bo jest ten symbol winning pięć, czyli e, opening jak na razie na zero, można powiedzieć, a, a trochę emocji było, a kto wie, może jeszcze coś się wygra, e, tego nigdy nie wiemy, prawda, e, bo tutaj nie jest tak, że jak raz się wygra, to już więcej nie można, tu można nawet do, e, do trzech czy tam pięciu razy wygrać. No dobra, to sprawdzamy. Numerki wygrywające to jest siedem, osiemnaście, dziesięć, dwadzieścia siedem, dziewięć i sprawdzamy siedem. Numerek siedem, z tego co ja widzę, nie ma. Numer osiemnaście. E, numer osiemnaście również nie ma. Numer dziesięć. E, numer dziesięć niestety też nie ma. dwadzieścia siedem, e, dwadzieścia siedem nie ma. I numer dziewięć. Numer dziewięć również nic nie ma. Moi drodzy, pierwszy opening. E, wygraliśmy dwadzieścia pięć funtów, wydałem dwadzieścia pięć funtów. Tutaj gdzieś w dół, w o tu o, gdzieś mniej więcej powinno, albo tutaj na górze, jeszcze nie wiem, powinno się pokazywać, pokazać, ile do tej pory wygrywaliśmy. A was, moi drodzy, zachęcam do komentowania, lajkowania. Jeżeli jeszcze nie dałeś suba, to daj suba i odwiedź fanpage, bo na Facebooku wszystkie informacje są, są ten publikowane. Także moi drodzy, trzymajcie się ciepło. Hej!